Król Europy. Bliżej dna wciąż jest i brnie w to, tak się uparł. Gamoń ten Tusek. W co on gra? Wuj, dupa i kamieni kupa. Trus, co spierdzielił do Brukseli. Cukierka dali mu, jak dziecku. Kamrat Putina i Angeli. Polak? Co myśli po niemiecku? Kiepsko coś z jego mózgownicą. Bez klamek w drzwiach zasiedlił domek. Ma plan pisany cyrylicą. Słowa mu składał Długi Romek. W kociołku wciąż spalona zupa. I identyczny pierdolament. Wuj, dupa i kamieni kupa. Czas inny już. Hasła te same.